Witam, witam serdecznie. Dziś zapraszam Was na kolejny filmik o książkach, który czytam po polsku, bo uczę się polskiego głównie czytając książki. Nie tak dawno temu przeczytałam kolejny tom szósty opowieści o Harrym Potterze po polsku, Harry Potter i Książę Półkrwi, i chciałabym Wam trochę opowiedzieć o samej książce, o tym, jak długo ją czytałam, co mi się w niej podobało. No i oczywiście opowiem Wam też o ciekawostkach językowych, które w niej znalazłam i które były dla mnie, jako dla Rosjanki, bardzo interesujące. Jak pamiętajcie, Harry Potter i Książę Półkrwi to już szósty, przedostatni tom z serii. Przeczytałam tę książkę w 2 miesiące. Podobnie jak poprzedni tom piąty, Harry Potter i Zakon Feniksa. Czytałam tę książkę codziennie, co najmniej pół godziny dziennie, ale tym razem nie czytałam już na głos, jak poprzednie wszystkie części Harry'ego Pottera. Tym razem czytałam tylko w myślach, po cichu. Nie wiem dlaczego, ale po prostu wcale nie chciałam czytać na głos. Może moja podświadomość uznała, że już tego nie potrzebuję, nie wiem, ale zawsze staram się słuchać siebie, bo wierzę, że nasza intuicja czasami dobrze nam podpowiada. Ogólnie tom szósty był bardzo interesujący do czytania. Naprawdę podobały mi się podróże w głąb przeszłości Voldemorta, w które udawali się Harry Potter i Dumbledore w tej książce. Co ciekawe, w wersji rosyjskiej, a nawet i w angielskiej też, właśnie te konkretne epizody nie za bardzo mi się podobały, ale tutaj w polskiej wersji Harry'ego Pottera bardzo ciekawe było je przeczytać. Myślę, że to wszystko dzięki wspaniałemu tłumaczeniu Andrzeja Polkowskiego. Oczywiście, że bardzo zależy od tłumacza. Teraz czytam już siódmą książkę o Harrym Potterze w jego tłumaczeniu i naprawdę podoba mi się jego styl. A teraz, zgodnie już z tradycją, chcę Wam przedstawić kilka ciekawostek językowych, frazeologizmów, które znalazłam w tej książce i które były dla mnie, jako dla Rosjanki, bardzo interesujące i no, takie zapadające w pamięć. Będzie tu 8 takich zwrotów, wyrażeń. Pierwsze wyrażenie będą Dość łatwe. Oraz ostatnie trzy, moim zdaniem, będą najciekawsze. I pierwsza fraza to pracować na okrągło. Było to wtedy, gdy Voldemort był w pełni swojej mocy ostatnim razem kilkanaście lat temu. I on robił straszne rzeczy, a potem, żeby ukryć wszystkie te konsekwencje, Urząd Dezinformacji w Ministerstwie Magii musiał pracować na okrągło. Po rosyjsku to będzie работать круглосуточно. No, круглосуточно, na okrągło, w zasadzie prawie w ten sam sposób. Kolejny ciekawy zwrot to znać tylko z widzenia. Na przykład tę czarownicę, która sprzedawała słodyczy uczniom w ekspresie do Hogwartu, Harry Potter znał tylko z widzenia, ale nigdy nie znał jej imienia. W języku rosyjskim mówimy znać только w лицо. I jeśli się nad tym zastanowić, to prawie tak samo. Trzeci bardzo ciekawy zwrot to założyć z góry. Po rosyjsku to będzie заранее предполагать, предположить что-либо. Jak kiedyś powiedział Dumbledore Harry'emu Potterowi, że on nigdy nie założył z góry, że Tom Riddle godzien jest zaufania, i miał rację, prawda? Kolejne ciekawe wyrażenie to wymyślić na poczekaniu. Było to, kiedy pewnego dnia Harry Potter w odpowiedzi na nagłe pytanie Snape'a musiał wymyślić coś na poczekaniu, na miejscu. W języku rosyjskim mówimy придумать сходу, тут же, na miejsce, no prawie tak samo. I myślę, że wielu uczniów od czasu do czasu próbowali coś wymyślić na poczekaniu. <laughs> Kolejny ciekawy zwrot, wyrażenie to mieć na baczności. Po rosyjsku to będzie być начеку, смотреть w oba albo остерегаться. Według Harry'ego Pottera, jeśli coś Malfoya cieszyło, należało się mieć na baczności. I całkowicie się z nim zgadzam, bo Malfoy nie jest pozytywnym bohaterem w tej historii. Następny bardzo ciekawy zwrot to słono zapłacić. W języku rosyjskim mówimy дорого albo nawet втридорога zapłacić.
Jest to naprawdę bardzo ciekawe wyrażenie, ponieważ na początku pomyślałam, że to ma coś wspólnego z prawdziwym słoniem, bo słoń jest duży, a to oznacza, że trzeba zapłacić zbyt dużo i za słonia, i za jego karmienie. No i chciałam już to wszystko Wam powiedzieć, ale potem postanowiłam najpierw zapytać moją nauczycielkę języka polskiego i dziękuję serdecznie za cenne informacje, Małgorzato, bo okazało się, że to wyrażenie nie kojarzy się ze słoniem i związane jest z solą, bo w dawnych czasach, w starożytności sól była ważnym i cennym towarem i symbolem bogactwa. Jeszcze jeden bardzo ciekawy zwrot to maczać w czymś palce. Po rosyjsku to będzie приложить руку к чему-либо. Jest to naprawdę bardzo ciekawa fraza, ale nigdzie nie mogę znaleźć żadnej konkretnej informacji o pochodzeniu tego wyrażenia, etymologii. I moi drodzy, jeśli ktoś z Was zna pochodzenie tego wyrażenia, skąd się wzięło i w ogóle, proszę Was, koniecznie dajcie znać w komentarzach. Z góry bardzo serdecznie dziękuję za wszystkie odpowiedzi i za pomoc. No i ostatnia ciekawa fraza to ciemne podkówki pod oczami. Dokładnych odpowiedników nie udało mi się znaleźć w języku rosyjskim, więc powiedziałabym po prostu ogromные ciemne krugi pod glazami, ale jest to bardzo ciekawe porównanie. Dlaczego nie woreczki? Dlaczego dokładnie podkówki? Myślę, że ta przesada została zrobiona celowo, aby podkreślić większość cieni pod oczami jednego z bohaterów tej książki, a przy okazji był on wampirem. Więc uważam, że te ciemne cienie pod jego oczami powinny być naprawdę ogromne. Moi drodzy, to już wszystko na dziś. Mam nadzieję, że za bardzo Was nie zmęczyłam. Zawsze mówię, że porównanie języków jest dla mnie bardzo interesujące, bo zawsze można tu znaleźć coś ciekawego, wartego zapamiętania, coś do dalszej nauki języków obcych. Ale 8 ciekawych wyrażeń To może troszkę za dużo, nie? Proszę Was w komentarzach, dajcie znać, jak Wam się podoba filmik. Wszystkie Wasze komentarze będę czytać, bo Wasze opinie są dla mnie bardzo ważne i cenne i motywuje do dalszej pracy, do dalszej nauki języka polskiego. Dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia. Pa!